Minuta ciszy przed meczem Górnika Zabrze z Jagiellonią Białystok. Zmarła bowiem Helena Oślizło, żona legendy Górnika Zabrze Stanisława Oślizły. A to już trenerzy Jan Urban i Adrian Siemieniec w ciepłym powitaniu. Ich drużyny stają naprzeciw siebie w 14. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy. Uderzenie Jarosława Kubickiego i swoje umiejętności musi pokazać Michał Szromnik. Górnik ma za sobą dwa wygrane mecze z rzędu. Jagiellonia, która nie najlepiej zaczęła sezon, już goni prowadzącego w tabeli Lecha i z trzech ostatnich wyjazdowych spotkań wywiozła komplet punktów. No ale tutaj odpowiedź gospodarzy, Luka Zachowicz uderza minimalnie obok słupka. W ogóle ta pierwsza połowa wyrównana, Tofik Ismail, no i Sławomir Abramowicz przeciął to dośrodkowanie. Gdyby nie bramkarz Jagi, to Zachowicz miałby przed sobą pustą bramkę. A to już Afimico Pululu, wraca do niego piłka, Pululu przegrywa pojedynek ze Szromnikiem. Doskonała interwencja bramkarza Zabrzan i wygrany pojedynek z napastnikiem Jagi. I jeszcze jedna akcja gospodarzy. Lukas Podolski ma piłkę na lewej nodze, ale wiemy doskonale, że Poldi zdecydowanie lepiej potrafi uderzyć tą swoją magiczną lewą nogą, a tak tutaj i lekko, i prosto w bramkarza Abramowicz bez problemów łapie piłkę. No to jeszcze jedna akcja Jagi, Jesus Imaz z jakim spokojem dobija ten strzał, ale radości nie ma, bo Hiszpan był na spalonym w momencie uderzenia. Popatrzmy raz jeszcze. O, tutaj jest na spalonym Jesus Imaz. A więc gol nie może zostać uznany do przerwy, zatem 0-0. To już fragmenty drugiej połowy. Na jej początku niewiele się dzieje, ale Jaga ma coraz większą przewagę, a Zabrzanie coraz większe problemy, żeby wybić piłkę nawet z własnego pola karnego i w końcu korzysta z tego niezawodny Jesus Imaz. Siódmy gol Hiszpana w tym sezonie, czwarty mecz z rzędu ze zdobytą bramką, ale też, co ważne, asysta Nene, który świetnie opanował ten chaos w polu karnym Górnika Zabrze, wypatrzył nieobstawionego Imaza i dograł mu idealnie piłkę. Co ciekawe, Nene wszedł dosłownie 60 sekund wcześniej na murawę. A więc Nene z asystą, Jesus Imaz z golem, Jagiellonia prowadzi w Zabrzu 1-0. To była 65. minuta, a teraz popatrzmy, co dzieje się w 69. Jesus Imaz do Darko Churlinova, 2-0 i jest po meczu.
W pierwszej połowie to było wyrównane spotkanie, ale w drugiej w ciągu zaledwie 4 minut Jaga pozbawiła Zabrzan wszelkich złudzeń. Mistrzowie Polski wygrywają pewnie 2-0, są do bólu skuteczni i kompletują kolejne 3 punkty w meczu wyjazdowym. Zabrzanie jeszcze próbowali walczyć, ale umówmy się, niewiele było sytuacji podbramkowych w tym spotkaniu. To próba uderzenia Sinana Bakisza, ale Turek się pomylił. No i wynik 2-0 dla przyjezdnych oznacza, że Jagiellonia Białystok zrównuje się punktami z Lechem Poznań, jest wiceliderem PKO Bank Polski Ekstraklasy, natomiast Górnik na 9. pozycji. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.